Guten Tag, y, to znaczy, szanowni Polki, Polacy, zwracam się dzisiaj do pana prezydenta. Panie prezydencie, nie ma co zwlekać. Albo powiem wprost, Andrzej, nominuj. A co on znowu chce, cholera jasna? Für Deutschland, tu jest Polska, PiS wygrał, PiS będzie rządzić. Nie będzie mi mówił Tusk, co mam robić. Andrzej, ale my nie mamy większości. Co mnie to obchodzi, że nie mamy? Panie prezesie, jakie jest pana zdanie? Mati, zniszczyłaś już dokumenty ze wszystkich przekrętów? Panie prezesie, tyle tego jest, że nie nadążamy spalać. Kurwa mać, to szybciej niszczy te papieruchy. Ja się zamknąć nie dam. W więzieniu nie można mieć kotów. Panie prezesie, co mam robić? Dać rząd opozycji czy PiSowi? Co mam robić, co mam robić? Co ja kurwa jestem Agata, żeby ci mówić, co masz robić? Panie prezesie, co pan? Przecież zawsze pan mówił. Alika trzeba nakarmić. Mati, prezes zwariował. Nie, nie, jak Alik jest głodny, to prezes myśleć nie może. Daj mu z tej puszki, co tam leży. To spierdalaj, to mój obiad. Dobra, Andrzej, robisz tak. A teraz oświadczenie prezydenta Andrzeja Dudy. Ja, najlepszy polski prezydent na świecie, oświadczam, że misję tworzenia rządu powierzam Januszowi Korwinowi-Mikkemu. Co on, kurwa? Przecież Janusz z babą przegrał i się nie dostał. Panie prezesie, zrobiłem tak, jak pan mówił. To znaczy, że dałeś Alikowi jeść? Nie no. Ogłosiłem Korwina premierem. Najlepszy polski prezydent na świecie.